<laughs> Przyszedł Bóg wojny, kur...
Jeszcze ci... Tak, bóg wojny. Jeszcze...
O kurde, o kurde. Bóg wojny ma lagi.
Może to ta wyspa, bo dawno nie ładowałem tego save'a. A z tego co pamiętam, to po...
Nie wiem.
Światy potrafi wylagować po jakimś czasie. Wracając do naszych przygód z tratwie.
O jest, dobra, wiem, e, wiem, patrz!
Co?
Woo!
Odkryłeś?
Lewym, lewym tego, lewym y, tego, jak, jak łapiesz tym lewym, tym dolnym lewym, a prawą gałką przecież to robisz to.
No. Serio?
No, patrz.
<laughs> Aż upadło mi. Z wrażenia.
Upośledzone strasznie. Że lewą musisz złapać, tak jakby, nie triggerem, tylko tym dolnym, a prawym tego, a prawym obracasz po prostu.
Ja naprawdę, o matko, jakie to jest nieintuicyjne.
Ja jebie! Ja się tutaj zżygam!
<laughs> Czy, czy, no jest.
Chorobę morską będę miał!
Ja też dostaję. <laughs> Ja też mam epilepsję jakąś, ale nie aż tak źle, ale <laughs> ekran się strasznie telepie. Dobra, nie płyniemy w wniosku. <laughs>
Ropek, ja tu zostaję! Na moim pokładzie!
No niestety, choroba.
Ropek!
No.
Nasikałem do garnka!
A nie do kibla?
Nie, do garnka, pas pełny! Pa pełny!
A jesteś głodny?
Już nie.
To masz kurczaka jak coś. <laughs> Laguna, wstawaj, to nie pora na pierdolenie się. Laguna? Laguna! Halo!
Co się stało?
<laughs> Jaka joga! <laughs> Wiesz, wiesz jak to wygląda, jakbyś jogę uprawiał? Hmm.
Hmm. Hmm.
Hmm, kradniemy materiały, hmm, tak?
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie.
Ty nigdy nie kradł, ani nie zabijał.
Ja się brzydzę złodziejstwem.
I zabijaniem. Którą mi pokazywałeś ten Valheim czy coś tam był, miał mniej pikseli
No.
niż aktualnie. To straszysz mewy? <laughs>
Nie, dobra, nie mogę się tak ruszać.
A już laguje?
Ta gra nie lubi, jak jestem ruchliwy.
Laguje czy nie laguje ta gra?
Kurwa. Lagowanie to jest mało powiedziane. Jak pierdolnie!
<laughs>
Patrz, jestem Lucky... Nie, Robin Hood, kurwa.
Robin Hood albo Lucky Luke.
Robin Hood, kurde, z zadupia! Wow!
Co on ugryzł? Dobra, musimy popłynąć na wyspę.
Dobra, płyniemy na wyspę.
Dobra, pytanie, czy chcesz na fa...
Ja poluję na jedzenie dla nas.
Chociaż nie, jak popłyniemy na to fabularne, to czuję, że ci kom...
Ropek, weź kurwa, zmień te ustawienia, żeby nie trzeba było cały czas jeść i pić. Ja non stop chcę pić i jeść. Ale ile można żreć i pić non stop?
Jesteśmy na otwartym morzu, no co oczekuję, co mamy robić? Budować się?
Konia walić, nie wiem, kurwa.
Najlepsze jest to, że gram na normalnym. A, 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 nie! Chuju jeden!
Ja...
Nie do ciebie, do Bogdana. A nie, do ciebie to zawsze. Jak najlepsi kochankowie. <laughs>
I... Kurwa, daj mi wodę! Daj mi wodę! Daj mi wodę!
Ale to nie jest pitna.
Daj mi wodę! Daj mi wody!
Tu masz wodę. Laguna, Laguna, tu masz wodę.
Gdzie?
<laughs> Nie, za, nie zabiorę ci, bo ci widzę, że cierpisz.
Kurwa. Gdzie jest woda?
<laughs> Co?
Kurwa! <laughs> Wodę! Jak to się otwiera, gówno?
Teraz... Tutaj masz wodę. A nie, czekaj, jest nieprzygotowana. <laughs> Tu masz wodę.
Czemu to nie działa?
Tu masz wodę. Tu masz wodę.
Czemu to nie działa nic? Right trigger, kurwa, to jest right trigger! To jest right trigger! Jak ja mam to napełnić? Nasrać mam do tej butelki?
No. Może twoja postać...
Otwórz się! Buteleczko, otwórz się! Chuj, odwodnij się i tyle, i chuj z tym. Kurwa, kamień może się napije. Masz, chcesz kamień się napić? Gdzie jest mój kamień? Kamień! Kamień mi uciekł!
Dobra, klikasz, masz prawo...
Halo, jest tam kamień! Kurwa, no.
Sprawdzę, sprawdzę, czy się nagrywa.
Mogę sobie napełnić to! Mogę sobie to napełnić! Chuj, umrę i tyle, pierdolę!
Laguna!
Idę się utopić!
Czekaj, nie, czekaj! Klikasz tego, masz prawy kontrolę, co nie klikasz ten joystick na dole, co się napełnić powinno.
Teraz na stojąco się napełniło, tu się nie napełnia, bo tutaj nawet nie ma tej opcji.
<laughs> Ja mogę napełnić cały czas. <laughs> Napiłeś się? <laughs>
Jest w końcu!
Sorry, że się śmieję.
Skumaj to, patrz. Tu, tu jestem. Nie ma tej opcji w ogóle, za chuja. Mm-mm. Tu jestem. O, napełnij butelkę, kurwa, pięć metrów ode mnie musi być to.
Jeśli cię to pocieszy, to Subnautica lepiej działa.
O.
To?
No to Y.
No klikam Y. Menu mi wyskakuje.
A mi to.
Jak ty się wylogowuje z tej gry?
<laughs> Wypierdalam kontroler przez okno.
Good ending. Pa, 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 para, pa, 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 pa. Jak? Ta gra, którą jakbyś mógł, a ty jeszcze chciałeś kupić tą grę. Myślisz, że czemu ci ją kupiłem? Żeś nie marnował pieniędzy. <laughs> E, Laguna, bo płyniemy w przeciwną stronę do naszego celu.
Dobrze płyniemy, ja wiem, że dobrze płyniemy. Nie martw się o to.
Ta, przepłyniesz mapę dookoła.
Patrz. Teraz taki cypel mamy, pa. Teraz jak będziemy cieli falę, to koksu.
Mm.
Koksu, no. Gdzie ty płyniesz z drugą stronę, po co? <laughs> Tam jest cypel, co z drugiej strony też mam cypel budować, żeby z tyłem płynąć?
Tak.
Nie. To idę cypel budować z drugiej strony teraz. Cholera.
I mamy to.
Jeszcze nie mamy nic, bo cypla nie ma.
Nie, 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 mamy to.
Nie mamy tego, bo cypla nie ma.
Nie, ale mamy coś lepszego. Tylko nie wiem, gdzie to postawić, żeby Bogdan tego nie zjadł.
Cypla nie masz?
Gdzie to postawić, by Bogdan tego nie zjadł? Ciul jeden.
Majtki se wstać. Yy, gdzieś na środku na pewno.
A, tutaj mogę na cyplu postawić.
O, tego, do mojej kabiny daj, tej, do mojej kabiny możesz dać. Tutaj.
Nie, nie mogę.
Nie da się?
Dobra, tu postawię.
A od na cyplu, na cy...
A cyplu chcesz?
Kurwa, większego się nie dało?
Nie.
A co to robi?
To jest silnik.
Nie działa.
Bo nie ma steru. O, co mi tak siwo się zrobiło? A, bo odwodniony.
Trzeba pociągnąć rurę. Tutaj rurkę, widzisz? Tutaj. Do pieca i będzie parowy.
No, można. <laughs>
No, już nic. <laughs> Ja wiem. Co?
Na parę, ta? <laughs>
Tak. Parowy silnik.
Dobrze, tyle drewna zbierałem.
No tak.
Dziękuję Robku, który spędził te dwadzieścia minut na zbieraniu drewna.
A jak się to w ogóle otwiera, żeby to załadować?
To. A nie, to już jest...
No to.
Czekaj, to w ogóle ma...
No nie działa!
A, fakt... Ty, faktycznie nie działa. A to na drewno zasilamy.
No rura jakaś tutaj widzisz, o tu masz wydech jakiś. Trzeba podłączyć.
A nie, nie, nie! Teraz ci pokażę symulator Auschwitz. Zaraz. My z...
Będziesz Żydów palił?
No? Mam tu takiego jednego, chętnego. Znasz go dobrze.
Oho, ja nie jestem Żydem. <laughs>
<laughs> Nie, bo jest ta... Słuchaj, ja ci pokażę, do czego służy. Jest generalnie ta rura, co nie? I to jest piec na ten komin.
No.
I domyśl się, gdzie musi się para wydo...
I, to tam, i tutaj dupą się podłączasz. <laughs> I walisz do rury.
Dokładnie, o to mi chodziło.
O, jakaś, jak się postaram, to ja mu go wybiję.
Dobra, czyli będę musiał zabudować drugi silnik, żeby to działało wszystko, wiesz?
O. Co?
No.
Silnik, żeby działał silnik, kurna?
No, żeby działało. Nawet jest tam, w instrukcji jest tam napisane nawet, zobacz.
No ćpałeś.
To działa na...
Nie potrzebuję instrukcji.
To działa tylko na sto tego. Jeden silnik na sto desek.
Ale gówno.
No. Skrzynkę dobuduję. A, bo umieram z głodu. I z lagów.
Umieram na lagi.
A jeszcze tu odcinka mam, zbudowaliśmy ster albo silnik i tak dalej. <laughs> Chociaż tyle. O, prezent.
Kurna.
Chyba...
Spierdalaj!
Jaki fajny ten zrobiłeś.
A.
A, i uważaj, ten ptak cię atakuje jak coś.
Ja go też atakuję jak coś, kurna. W pysk chcesz? Gdzie jesteś, ty gnoju? Tylko nie lataj po niebie, bo nie mogę do nieba tym <laughs> celować.
E, to uciekaj.
Ja go pokażę, patrz, ja go wyjaśnię zaraz.
Laguna, uciekaj, uwierz.
Oho, oho, oho.
<laughs>
A tam coś jest! Ej, tam coś się świeci tak bardzo, musimy to zdobyć, chodź! Tam coś się świeci.
Dobra.
Dawaj.
Jeszcze siadłem na koniec, żeby zakończyliśmy niby odcinek.
I cicho, tam coś jest, się świeci jak psu jajca.
To jest sklepik, ale chodźmy.
Jesteśmy piratami.
Tylko wiesz, kto tam lata?
Pierdalam.
Laguna zlatuje na dół. Laguna łapie kamień. Laguna, uciekaj. <laughs> Laguna zabrał kamień.
A ja łapię strzałę i mu w pysk strzelę, jak nie będę miał lagów. A chuja strzelę.
<laughs>
Ja piernic, teraz mam klepsydrę non stop.
Halo?
Eee. Mam klepsydrę, nic nie widzę.
Co się stało?
Tak się uderzył kamieniem.
Nie widzę nic.
Loguj się. A!
Biegnę! Nie wiem gdzie, ale biegnę. I'm a survivor!
E, drogo tutaj. W sklepie. Bo nic nie mam.
Ropek.
O!
Kurde!
Gdzie jesteś? Laguna? A, a tam jesteś. Zostaw tego ptaka, uwierz mi. Nie mamy sprzętu na niego.
Ja mam!
Łuk nie starczy, musi uniki też robić.
O.
Wiesz?
Ty gówno łazie głupi, gdzie jesteś?
<laughs> To uciekajmy z tej wyspy szybko, chodź.
A tu jedzonko jest.
Mamy wystarczająco. Biegnij. Laguna teraz spotka. No ten ptak się gliczuje. On też ma dosyć. A! Na mnie! <laughs>
<laughs>
Spokojnie, idziemy.
Moja głowa! Ropek! Ten ptak jest niebezpieczny! Czemu nie powiedziałeś nic?
Mówiłem. Co ty, co ty brzuszki robisz?
Nie przypominam sobie!
Laguna, co ty brzuszki robisz?
<laughs> Trochę.
Jak to, jak to u ciebie wygląda, co niosę cię?
Ja tylko widzę ciebie od góry.
<laughs> A wiesz, jak tobie to wygląda? <laughs> Jak?
O, teraz to mnie nie wygląda w ogóle.
Czekaj, wytrzymaj, zaraz ci postawię na nogi. Leżeć.
Nie. O, leżę. <laughs> Patrz! Kręcę się! Beyblade! E, dobra. O kurwa. Się wyjebie zaraz tutaj. <laughs> Łbie mi się kręci, bo gra laguje i zaczęło się kręcić.
Czekaj, wytrzymaj.
Naprawdę się zaraz zżygam.
Wytrzymaj chwilę.
O nie. O, o, musiałem już uklęknąć.
Przestań. Przestań mnie ruszać, żeby łóżka nie mogę znaleźć.
Tam jest moje łóżko w rogu.
<laughs> Nie te łóżka. <laughs> O, jest.
Uh, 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 uh.
Radzisz sobie? <laughs>
No nie, zżygam się naprawdę.
Nie może być aż tak źle, Laguna, co narzekasz?
Bo kręciłem się w kółko, jak idiota, zaczął mi lagować i <laughs> to wszystko zaczęło się pierdolić. Błędnik mi siadł.
Wytrzymaj chwilę, łóżko już buduję. Się położysz. Poczujesz się lepiej, jak nowonarodzony. <laughs> Dalej się kręcisz?
Nie, już nie, ja już siedzę na ziemi teraz. Jestem grzeczny.
<laughs> A teraz grzeczna, wcześniej to baby. <laughs> No, miejsca nie ma, to tak się zaśpi.
Ej!
<laughs> Ups.
Dobrze ci idzie.
No kładź się.
Halo! Halo!
No kładź się.
Nie rzucaj mi na pokładzie tak!
No kładź się, jaki ma...
Kurwa, połamany jeszcze on rzuca jak śmieciami, jak workiem ziemniaków.
Czekaj, nie mogę cię położyć. Kładź.
Mi jest trochę wygodniej na ziemi. <laughs> Ja tu zostanę sobie. Uhu! Patrz. Nie, nie, kręcę się. Uh, uh.
O.
Słyszę mewę.
<laughs> Fajny hamak, co nie?
Gdzie jest ten kutas?
Nie, nie idź na niego, zostaw go.
Ale jakby trafił, to było zajebiście epickie, co nie?
No. A niego sposób jest taki.
Zrób obróbkę, że trafiłem go.
Dobra. Dobra, to kładź się, bo dajcie, choroba morska męczy mnie też przy okazji, mam dosyć tej gry.